Kurde, gram sobie w Hoja, nie? Wziąłem, grałem sobie tutaj się wypuściłem z Polski i miałem zamiar coś tutaj porobić. Wziąłem. To jest bez modów. To jest bez modów, ale jak to się otworzy? What the fuck? Kim jest ta kobieta? Czy to jest zapowiedź jakiegoś ukraińskiego drzewka? Czy to Sowieci mają tutaj coś? Swoje drzewo. Nie. Nie ma nic. Więc kim jest? Znaczy, szukałem, to sobie, nie? Czy ktoś już o tym nie zrobił? Jeżeli ktoś zrobił, to dobrze. No, to wziąłem, szukałem, na YouTubie nie szukałem. No, ale zapowiedź ukraińskiego drzewka? Wziąłem się tylko komenda wypuściłem, nie? Bo wyszukałem w Google i wychodzi na to, że ona była jakąś nauczycielką. Nie kopałem w to jakoś za głęboko, ale no. Jest on, jest to, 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 to. Nagle to. A safe harbor for dissidents. Czy tu jest cośkolwiek o Safe Harbor for Dissidents? Nie. Nie ma. Tutaj nic. Tutaj jest to co zawsze. No. Pokażę, ja bez modów grałem. Dobra, Alt F4. Wchodzę na Steama, nie? Jest. No zatrzymaj się szybciej. Graj. Proszę bardzo. Playsets. Enable all. Disable all. Puściutko. Nic tu nie ma. Co to pewnie jest? Nie wiem, jakaś wpadka paradoksu.